Dzień dobry, witam. Nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Dzisiaj jest dwunastego marzec, za mną stoi właśnie samochód firmowy nasz. Dzisiaj, dzisiaj postaramy się pomóc ludziom z Ukrainy, którzy, którzy przyjechali do naszego kraju. No niestety mają taką sytuację, a nie inną przez wojnę, że no musimy im pomagać. Zachęcam również was wszystkich, żebyście pomagali. Zaraz jedziemy do miejscowości Nowy Adamów. To jest tutaj niedaleko naszej firmy w zasadzie. I no jest tam trochę, troszeczkę ludzi, około dwudziestu paru osób, z dziećmi małymi. Robimy im dzisiaj małą niespodziankę. Romuś, możesz otworzyć? Pokażemy, co tam fajnego wieziemy, co dobrego wieziemy. Przede wszystkim nasza specjalność pizza. Tak jak tutaj widzicie, pizza, pączki, bo też się w tej chwili już wyspecjalizowaliśmy w pączkach. Od lada moment będzie powstawała sieć pączkarni. Także wsiadamy do samochodów i jedziemy. Jest, jest tam dużo też zakupów spożywczych, które są niezbędne praktycznie do życia w tej chwili. Napoje, kawa, no wszystko w zasadzie co potrzeba. No jedziemy powoli. Do zobaczenia. No jesteśmy już pod strażą pożarną w miejscowości Adamów. Będziemy zaraz wręczać troszeczkę jedzonka ludziom z Ukrainy. Dzień dobry.
Proszę bardzo. Proszę.
<laughs>
Pod spodem, rączka pod spodem. Da rady,
Cieplutka pizza. Dzieciaki będą miały radochę dzisiaj.
W spodenkach nie chcą wychodzić.
Dobrze, dobrze, damy radę.
No bierzesz te pączki może. Pamiętajcie, kochani, że wy też możecie pomóc. Warto. Pomagać zawsze warto. Dzień dobry.
Proszę bardzo.